Cześć, tutaj Gosia, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku pogadankowym i dzisiaj będzie taki temat, o który w zasadzie już mnie dawno pytaliście, bo temat będzie książkowy i zastanawiałam się, dlaczego ja wcześniej nagrałam właśnie takiego filmu, w którym opowiadałabym o książkach, bo jestem bardzo dużą miłośniczką książek, uwielbiam czytać, uwielbiam czytać książki rozwojowe, te z tematu zdrowego odżywiania, to są takie moje ulubione i lubię się też nimi dzielić i czasami dzieliłam się z Wami w ulubieńcach niektórymi książkami, albo na Instagramie gdzieś wspominam, albo na blogu pisałam również o książkach, ale nie powstał jeszcze taki typowy filmik właśnie, w którym opowiadałabym konkretnie o jakichś książkach. I pomyślałam, że zrobię z tego może taką serię i będę raz na jakiś czas taki filmik właśnie dodawać, może raz w miesiącu, może rzadziej, może częściej, jeszcze nie wiem. I będę właśnie mówić o konkretnych jakichś książkach, które gdzieś tam w moim przypadku okazały się bardzo wartościowe i pomocne. I pomyślałam, że podzielę to też kategoriami i będę mówiła o książkach z rozwoju osobistego, o książkach ze zdrowego odżywiania, czy też takich jogowych, medytacyjnych. I dzisiaj, jako że tych książek najwięcej przeczytałam, będą książki rozwojowe z rozwoju osobi- osobistego, które bardzo mocno zmieniły moje życie i mam nadzieję pomogą również Wam. I pierwszą książką, o której chcę Wam powiedzieć, którą przeczytałam kilka lat temu po raz pierwszy i wróciłam do niej trzy czy cztery razy. Natomiast kiedy wracałam do tej książki, to wracałam po prostu do podkreślonych w książce na żółto, akurat w tym przypadku fragmentów, bo lubię tak czytać książki, że sobie zakreślam takie rzeczy, które są dla mnie super ważne i później po prostu nie muszę czytać całej książki, tylko gdzieś tam wracam sobie do tych najważniejszych momentów. Kiedyś myślałam, że jest to niszczenie książki, ale później sobie zdałam sprawę, że to ja, że to książka pracuje dla mnie, a nie ja dla niej, więc dlaczego niby miałabym sobie w ten sposób nie pomóc, ale to była taka dygresja. Natomiast książka, o której chcę powiedzieć jako pierwszej, ponieważ uważam, że jest przełomowa i naprawdę może zmienić wasze życie i zmienić życie innych osób na lepsze, to książka Carol Dweck, Nowa psychologia sukcesu. To jest w ogóle jeszcze stara okładka, ta książka wygląda teraz inaczej, więc się nie zdziwcie, jeżeli okładka będzie nieco inaczej wyglądała, bo to jest któreś wydanie, ten nakład się skończył i właśnie wyszedł nowy z nową okładką. Carol Dweck przez ponad dwadzieścia lat przeprowadzała badania wśród wielu osób, również tych znanych, również pewnie Wam znanych, i badała ich sukcesy, badała jakby ich nastawienie, bo książka właśnie traktuje o nastawieniu. Mówi o tym, że można mieć dwa nastawienia, tak bym powiedziała. Tam w książce nazywa się to mindset, to jest po angielsku jest tak bardziej, mm, bym powiedziała, konkretnie, natomiast przetłumaczyłabym to chyba jako na nastawienie po polsku. Nastawienie na rozwój oraz nastawienie na trwałość.
I tak naprawdę każdy z nas z czymś się rodzi, każdy z nas gdzieś tam w zasadzie rodzimy się z tym nastawieniem właśnie na rozwój, natomiast po drodze z czasem, w dzieciństwie, tak jak się do nas zwracają rodzice, nauczyciele, czy ktokolwiek później również w dorosłym życiu, powoduje często, że ten nastawienie na rozwój przeradza się w nastawienie na trwałość. Różnica pomiędzy jednym a drugim jest kolosalna, ponieważ w nastawieniu na trwałość wydaje nam się, że nie możemy już się niczego nauczyć, ponieważ coś już jest w nas wpisane, czyli na przykład jeżeli nie umiem tańczyć, to znaczy, że nigdy się już nie nauczę tańczyć, bo po prostu ja już taka jestem i ja tańczyć nie potrafię. I to jest nastawienie na trwałość. Moim zdaniem mało pomocne. Natomiast po drugiej stronie jest nastawienie na rozwój. Nastawienie na rozwój w przypadku braku umiejętności tanecznych moglibyśmy powiedzieć, że okej, w tym momencie nie umiem tego zatańczyć, ale jeżeli wezmę e, odpowiednią ilość lekcji, jeżeli przyłożę się do tego, jeżeli będę praktykować, na pewno będę potrafiła czy potrafił e, zatańczyć jakiś konkretny taniec, czy po prostu poprawię swoje umiejętności taneczne. To jest nastawienie na rozwój. Różnica jest kolosalna i uważam, że jeżeli w swoim życiu e, zmienicie taką jedną małą, ale wielką rzecz, że gdzieś tam ten nasz umysł przestawi się na to nastawienie na rozwój, to możemy naprawdę zdziałać masę rzeczy i zrobić wiele wspaniałych, cudownych, e, cudownych rzeczy na tym świecie i również dla innych, bo w książce jest bardzo fajnie też podzielone na przykład tematy związku, czy bardzo pomocny rozdział dla rodziców i trenerów, jak zwracać się do swoich dzieci, aby właśnie budować w nich to nastawienie na rozwój, aby budować ich samoocenę, aby znały swoją wartość i były po prostu ciekawe świata. Ja sobie też z każdej książki przygotowałam jakieś cytaty, którymi chciałabym się z Wami podzielić. I tutaj na przykład właśnie Carol Dweck mówi w ten sposób. Czasami nie lubię innych dorosłych, bo myślą, że wiedzą wszystko. Ja nie wiem wszystkiego, ciągle uczę się czegoś nowego. I to jest właśnie też kwestia tego, że tak naprawdę nie możemy e, zamknąć się i powiedzieć, ja już wiem wszystko, ja się niczego nie mogę uczyć. Uczymy się całe życie i uważam, to jest bardzo ważne. I nie chodzi tylko o uczenie się jakiejś teorii, chodzi ogólnie o uczenie się. Uczenie gotowania, uczenie się opiekowania innymi ludźmi, uczenie się rozmowy. To wszystko są nowe rzeczy, które bardzo się w życiu przydadzą. I chcemy mieć właśnie nastawienie na rozwój, czyli chcemy się tego uczyć, tak? I wiemy, że robiąc coś, jesteśmy w stanie tę umiejętność zdobyć i to jest bardzo ważne. Drugi cytat a propos związków. Związek, nad którym partnerzy nie pracują, nie jest udany, tylko skazany na porażkę. Skuteczna komunikacja wymaga wysiłku, identyfikowania sprzecznych pragnień i przekonań, rozwiązywania wynikających z nich problemów. To nie znaczy, że fałszywa jest sentencja, a potem żyli długo i szczęśliwie. Po prostu należy to rozumieć nieco inaczej. A potem długo i szczęśliwie współpracowali. Bo tak jak autorka też mówi, uważam, że tak właśnie jest, W każdym związku, nie tylko związek mąż i żona, czy chłopak i dziewczyna, jest tak, że o, jesteśmy zakochani, jest cudownie, nic nie musimy robić. Nie każdy związek, czy mama i dziecko, czy mąż i żona, czy nie wiem, mama i córka, e, wszystko to wymaga moim zdaniem współpracy i tego, żeby cały czas się rozwijać, poznawać swoje potrzeby, umieć je identyfikować, umieć rozmawiać o nich e, i właśnie przemawiać do dzieci w taki sposób, żeby one, żeby one wiedziały, że my je za coś chwalimy, co mogą cały czas zmieniać, bo właśnie nastawienie na trwałość powoduje, czy też pojawia się wtedy, kiedy na przykład chwalimy dziecko za to, jakie jest, a nie za jego umiejętności. Czyli na przykład mówimy, że o super, udało ci się to zrobić, jesteś taki zdolny. I okej, my chcemy przecież dobrze dla naszych pociech i chwalimy je, ale nie zdajemy sobie sprawy z tego, że dziecko sobie wtedy myśli, że aha, jestem taki zdolny, czyli już taki jestem, czyli w zasadzie nie muszę się starać, a jak mi coś nie wyjdzie, no to znaczy, że moja mama nie miała racji. Natomiast kiedy chcemy dziecko pochwalić właśnie z nastawieniem na rozwój, to wtedy możemy powiedzieć, widziałam, że przyłożyłeś się na przykład do tego sprawdzianu, widziałam, jak dużo się uczyłeś i widać tego efekty, tak? W ten sposób wtedy możemy chwalić dziecko, więc kolosalna różnica, niby taka mała, ale kolosalna. Uważam, że książka jest mega ważna, więc naprawdę każdy ją powinien przeczytać. Bardzo polecam. Druga książka, o której chcę dzisiaj powiedzieć, to książka, której fizycznie nie mam ze sobą, ponieważ e, słuchałam ją e, jako audiobooka e, i w zasadzie e, nawet nie mam jak Wam <laughs> pokazać audiobooka, ale jest to książka Dale Carnegie, Jak przestać się martwić i zacząć żyć. I tytuł w zasadzie jest taki, że wydaje się taka bardzo banalna, Jak przestać się martwić i zacząć żyć, ale książka jest przełomowa. To jest jedna z takich pierwszych książek, które przeczytałam właśnie na drodze do swojego rozwoju osobistego. I w zasadzie wtedy miałam właśnie taki czas w życiu, kiedy bardzo mocno się stresowałam wszystkim. Każda najmniejsza drobnostka potrafiła mnie wyprowadzić z równowagi, ale na tej zasadzie, że ja wtedy strasznie się spinałam w środku, wewnętrznie, nie okazując tego na zewnątrz i byłam bardzo osobą pospinaną, taką właśnie e, zestresowaną. E, Każda najmniejsza rzecz mnie stresowała, nawet to, że miałam iść na jakieś spotkanie z nowymi ludźmi, to ja już po prostu przez tydzień przeżywałam, że za tydzień gdzieś muszę iść, czy też chcę iść, ale jednak się stresuję i było to bardzo i wysoce dla mnie niekomfortowe. Natomiast po wysłuchaniu tej książki, powiem Wam szczerze, ja jej akurat słuchałam, jak autem jeździłam, wtedy tak zaczynałam jeździć samochodem i tak włączałam sobie tego audiobooka i tak się fajnie czułam. I wtedy po e, przeczytaniu, a zresztą a propos jazdy samochodem, ja się strasznie stresowałam jazdą samochodem, to było dla mnie tak stresujące, że ja nie będę miała gdzie zaparkować. Już w ogóle przeżywałam, że ja gdzieś pojadę i wyobrażałam sobie, że tam nie będzie miejsca <laughs> dla mnie parkingowego, takimi rzeczami. Się bardzo mocno przejmowałam i po wysłuchaniu tej książki wiele się zmieniło. I powiem Wam szczerze, że przygotowałam, w zasadzie może nawet nie przygotowałam, bo ja sobie wcześniej robiłam takie notatki, jako że nie mogłam w tej książce zakreślać momentów, które gdzieś tam do mnie przemówiły, to sobie robiłam notatki z tej książki. Chyba nawet ją Wam kiedyś już polecałam w jakichś ulubieńcach. I chciałam Wam powiedzieć takie najprostsze, najprostsze rzeczy. Na przykład, jeżeli mamy jakieś zmartwienia, co Dale Carnegie poleca? Cztery proste punkty.
Po pierwsze, zastanawiamy się, czym właściwie się martwię, czyli określamy, co jest przedmiotem naszych zmartwień. Po drugie, co mogę zrobić w tej sprawie? Po trzecie, co zamierzam zrobić? I po czwarte, kiedy zamierzam zacząć to robić? I uwierzcie mi, jeżeli przepracujecie sobie te cztery punkty a propos jakichś naszych zmartwień, to naprawdę zobaczycie tą sprawę z zupełnie innego punktu i ona już nie wyda nam się taka straszna, bo mamy rzeczy, bo mamy określone, co to jest, czy to jest naprawdę takie duże, czy my trochę przesadzamy. A po drugie, co my możemy zrobić i kiedy to zrobimy, czyli dajemy kolejny krok, tak? Nie zostawiamy tak po prostu tego, tylko określamy, kiedy konkretnie my się za to weźmiemy. Więc niby proste, ale jednak e, nie zawsze o tym wiemy. Jest oczywiście masa innych e, rzeczy, które gdzieś e, przemówiły do mnie, bo to jest dość gruba książka. E, I ja tu mam sporo tego wypisanego, jak zresztą widzicie. Natomiast y, takie najprostsze, zobacz swoje problemy z perspektywy dziesięciu lat, czy nie, nawet dziesięciu tysięcy lat tu jest napisane. Więc to, co nam teraz się wydaje problemem, pomyślcie sobie nawet za dziesięć lat. Czy to rzeczywiście za dziesięć lat będzie również problemem, czy będziecie o tym rozmyślać? A za dziesięć tysięcy lat, jak myślicie, czy w ogóle będzie to jakimkolwiek problemem? Wtedy też te problemy wydają się takie tyci-tyci w porównaniu z tym, co dzieje się teraz. Inny cytat, czy inna, inna rzecz, o której mogę Wam powiedzieć, na przykład żyj z werwą i entuzjazmem, każdy dzień przyjmuj tak, jakby to był pierwszy, a zarazem ostatni dzień Twojego życia. Mega proste, prawda? Ale gdzieś tam fajnie sobie przypomnieć i przeczytać o takich rzeczach, więc serdecznie Wam polecam książkę Dale Carnegie, Jak przestać się martwić i zacząć żyć. Uważam, że również jest rewelacyjna i z chęcią na pewno jeszcze kiedyś do niej wrócę. Trzecią książką, o której chcę powiedzieć i zastanawiałam się, czy o niej powiedzieć, czy nie. Wiem, że wiele osób śmieje się z tej książki, śmieje się z osób, które ją czytają albo które ją polecają, ale stwierdziłam, że jeżeli Wam nie pokażę tej książki, o niej nie powiem, to trochę nie będę sobą, bo, bo to była pierwsza książka, od której wszystko się zaczęło, że tak powiem, od której zmieniłam trochę swoje myślenie e, i która podziałała na mnie w taki sposób, jakby przestawiła moje myślenie o sto osiemdziesiąt stopni, bo przedstawia bardzo proste rzeczy tak naprawdę, ale takie, które chyba wtedy, z których sobie wtedy nie zdawałam sprawy i które rzeczywiście sprawdzając na sobie stwierdziłam, że tak, to rzeczywiście działa. I może znacie tę książkę albo nie. <laughs> Jest to książka Sekret. Sekret, który jest dość popularną książką. Natomiast, tak jak wcześniej powiedziałam, wiem, że bardzo dużo osób się śmieje z tej książki, jest nawet film nagrany, ponieważ w książce tej mówi się o prawie przyciągania i o tym, jak przyciągamy do siebie różne rzeczy, o czym myślimy, to przyciągamy i to, na czym się skupiamy, to również gdzieś tam w naszym życiu się pojawia. Ja bardzo mocno w prawo przyciągania wierzę i ta książka i praktyka może po tej książce pokazały mi, że rzeczywiście to się sprawdza. I a propos tego miejsca parkingowego, to jest mega zabawne, ale tak jak wcześniej się zawsze obawiałam tych miejsc parkingowych, to w tej właśnie książce był podsunięty taki pomysł, żeby Jadąc do jakiegoś miejsca, w którym obawiamy się, że tego miejsca nie będzie, parkingowego, żeby sobie wyobrażać, że to miejsce już tam na nas czeka, że ono tam jest. Nie, że my chcemy gdzieś zaparkować, tylko tam już czeka na mnie jakieś miejsce. I ja tak robiłam w sytuacjach, w których naprawdę wiedziałam, że jest mega ciężko zaparkować, bo czasami mm, późnym wieczorem wracałam do domu po studiach, bo studiowałam zaocznie i wiedziałam po prostu, że nie będzie tam miejsca, ale przez całą drogę sobie mówiłam i wyobrażałam, że tam już czeka na mnie to konkretne miejsce. I naprawdę, uwierzcie mi, w osiemdziesięciu procentach rzeczywiście to miejsce na mnie czekało. I nie, że jakieś tam jakieś miejsce, konkretne miejsce, które ja sobie wyobraziłam. Możecie powiedzieć przypadek, okej, być może był to przypadek, ale w osiemdziesięciu mniej więcej procentach to się sprawdzało, także naprawdę coś w tym jest. A dużo osób śmieje się z tej książki, dlatego że ona mówi o tym, że wystarczy sobie to wszystko wyobrażać i to do nas przyjdzie. Moim zdaniem to nie jest do końca prawda, bo okej, ważne jest, żeby sobie coś wyobrażać, ale też musimy zacząć działać, więc nie, jest pierwszy krok, wyobrażamy sobie, że coś już mamy, że coś się dzieje, że coś przyciągamy, ale musimy coś zacząć też w związku z tym robić, więc nie tylko widzimy, mamy te wizje i te swoje marzenia, ale też działamy, czyli robimy jakiś krok naprzód, aby pomóc rzeczywiście im się urzeczywistnić. Więc uważam, że to jest jedna rzecz, której zabrakło w tej książce, właśnie powiedzieć o tym działaniu. Nie tylko wyobrażamy sobie, ale też działamy. I również przygotowałam sobie kilka cytatów z tej książki, na przykład twoje myśli i uczucia tworzą twoje życie. Bardzo proste, ale jakże prawdziwe. Nie możesz skrzywdzić kogoś swoimi myślami, krzywdzisz tylko siebie. I to jest też ważne, że to, o czym my myślimy, często do, w stosunku do drugiego człowieka, że się na kogoś złościmy, tak naprawdę krzywdzimy w tym momencie tylko siebie i działamy na niekorzyść naszego zdrowia, a nie tego człowieka. E, czy też cokolwiek zasiejesz, po jakimś czasie zbierzesz. Twoje myśli to ziarno i od nich będą zależeć żniwa. E, zaczyna się od myśli, prawda? Myśli często przeradzają się w słowa, słowa przeradzają się w działania, więc tak naprawdę jeżeli w tym momencie ja na przykład nagrywam ten film, to przecież od czego się zaczęło nagrywanie filmów i to wszystko? Zaczęło się od mojej myśli o tym, że okej, może stworzę YouTube'a. Jeżeli bym sobie kanał na YouTube, jeżeli sobie bym tylko to wyobrażała, że o, kiedyś będę mieć fajny kanał, kiedyś będę naprawdę mieć taki kanał, że ludzie będą pisać, że Gosia, fajne rzeczy robisz. Jeżeli tylko bym sobie to wyobrażała, no to wiadomo, że no nie wiem, jakim cudem miałoby się to stać. Natomiast ja sobie to wyobrażałam, ale dodatkowo ja zaczęłam działać, więc moje myśli przerodziły się w działania, no i mamy teraz tak, jak mamy, więc generalnie bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam, jeżeli nie znacie książki, żeby sobie do niej zajrzeć albo obejrzeć film. Mnie bardziej książka przekonała, ja wolę czytać, aniżeli oglądać. Bardzo Wam polecam. I kolejna książka to książka, której również nie mam fizycznie, ponieważ ją słuchałam i nawet mam jeszcze ją w telefonie. Może kojarzycie już taką okładkę, nie wiem, czy w zasadzie to widać, ale jest to Elizabeth Gilbert, Wielka Magia. Książka, która traktuje o kreatywności, tak bym mogła powiedzieć.
I mówi o tym, że każdy człowiek bez wyjątku jest kreatywny, natomiast naszym zadaniem jest gdzieś wydobyć z siebie tę kreatywność i robić rzeczy, które właśnie sprawiają nam przyjemność, bo nie chodzi tylko o to, aby w kreatywności szukać jakiejś ścieżki zawodowej. Bardziej chodzi o to, aby mieć z tego przyjemność, dawać coś światu, oferować coś od siebie i w jakiś sposób być artystą, bo myślę, że każdy z nas czerpie przyjemność właśnie z tworzenia i moim zdaniem błędem jest, kiedy mówimy komuś, że ty nie jesteś kreatywny, nie masz kreatywnego umysłu, bo tak naprawdę każdy z nas ma kreatywny, ciekawski umysł, tyle, że nie zawsze z niego korzystamy. I Elizabeth Gilbert bardzo fajnie tutaj właśnie mówi o tym, jak kreatywność jest pokarmem dla naszej duszy, jak ona nas, nam rozwija skrzydła, jak dzięki niej e, tak naprawdę zyskujemy inne rzeczy. I tak samo również tutaj przygotowałam sobie dla Was kilka cytatów, e, na przykład: nie pozwól, by opuściła Cię odwaga w chwili, kiedy sytuacja przestaje być łatwa i przyjemna, ponieważ to chwila, w której zaczyna być interesująco. Wszechświat ukrywa w nas, ludziach, nieznane klejnoty, a potem przygląda się z boku, czy potrafimy je znaleźć. Dzień ma tylko określoną liczbę godzin, rok ma określoną liczbę dni, a życie określoną liczbę lat. Należy zrobić, co się da, najbardziej kompetentnie, jak się potrafi i w rozsądnym czasie, a potem już o tym nie myśleć. Myślę, że tutaj właśnie autorce również chodzi o to i on, tak naprawdę ona o tym mówi, że nieważne, czy my będziemy tańczyć, śpiewać, robić na drutach, pisać, malować, ważne, żebyśmy robili coś, co sprawia nam czystą przyjemność i coś, co tak naprawdę okaże się na tyle kreatywnym zajęciem, że może mieć przełożenie na całą resztę naszego życia, bo często tak się dzieje, że coś zaczynamy robić, bo nam się to podoba, tak jak na przykład ja jogę zaczęłam, a jednak zobaczcie, <laughs> gdzie jestem teraz i co się dzieje z tym, z tym moim jogowym, z tą moją jogową pasją. Więc chodzi po prostu o to, aby znaleźć sobie takie zajęcie, nie myśląc w kwestii zawodowej, że będę na nim zarabiać pieniądze, bo taka myśl, że będę na tym zarabiać albo ciekawe, ile z tego mogę wyciągnąć, zabija naszą kreatywność, więc musimy o tym myśleć bardziej jako o takim dodatkowym zajęciu, a później być może okaże się, że jest to coś, z czego możemy żyć, ale na początek ważne jest, aby robić coś po prostu z czystego, takiego, z czystej chęci dla samego robienia i dla samego tworzenia. Książkę bardzo serdecznie polecam wszystkim, nie tylko artystom, nie tylko osobom, które szukają jakiegoś natchnienia w życiu, ale po prostu każdemu człowiekowi. Uważam, że jest naprawdę świetna. Bardzo polecam. I ostatnia książka, bo dzisiaj powiem o pięciu książkach, o której chcę dzisiaj powiedzieć, to książka o ciekawym tytule Finansowy Kozak, zarabiaj ile chcesz i spełniaj swoje marzenia, Jen Sincero. I jak ja przeczytałam na początku tytuł tej książki, to sobie tak pomyślałam, że kolejna amerykańska, taka wiecie, tania książka na zasadzie, że w zasadzie co ona może mi powiedzieć w temacie zarabiaj ile chcesz i spełniaj swoje marzenia.
Byłam bardzo sceptycznie nastawiona, natomiast autorka przedstawiła bardzo fajnie nie tylko historię swojego życia, ale właśnie tego, jak my możemy również zmienić swoje życie. Przede wszystkim książka jest napisana bardzo takim normalnym językiem, bardzo takim um, trafiającym do nas, tak? Tak jakbyśmy po prostu siedziały z jakąś przyjaciółką obok na kawie i ona by nam opowiadała, jak to było u niej i co my możemy zrobić, bo w książce bardzo fajne e, ćwiczenia również autorka proponuje. E, W każdym praktycznie rozdziale, po każdym rozdziale jest jakieś podsumowanie oraz właśnie ćwiczenia, które dotyczą oczywiście naszych finansów i pieniędzy. To, co było dla mnie przełomowe w tej książce, to to, jak nasze, jak czujemy się ze stwierdzeniem kocham pieniądze. I tutaj właśnie było takie ćwiczenie, że jeżeli powiesz kocham pieniądze, to jakie uczucia się w tobie pojawiają? Czy jest jakaś blokada, bo we mnie na przykład była. I jak ja miałam mówić kocham pieniądze, to tak zazwyczaj czułam się, jakbym była jakąś materialistką i w zasadzie nie, nie chodzi i zaraz chciałam się tłumaczyć, że nie, ja nie kocham pieniędzy, oczywiście fajnie mieć pieniądze, ale coś tam, coś tam, zaraz wymyślałam. A autorka właśnie mówi o tym, że pieniądze to jest tak naprawdę rzecz jakaś, tak jak, nie wiem, woda, słoik, <laughs> nie wiem, słuchawki, laptop. I ważne jest, jakie mamy podejście do tematu pieniędzy i ważne, aby to podejście było jak najbardziej pozytywne, abyśmy byli otwarci na te pieniądze i nie zamykali się na żadne wpływy. I co mnie się bardzo podobało również w tej książce, to to, że autorka często mówiła o temacie wdzięczności, który jest mi <laughs> bardzo bliski, i o tym, aby być wdzięcznym właśnie za pieniądze i za rzeczy, które możemy za te pieniądze kupić. Proponuję naprawdę rewelacyjne ćwiczenie. Ja prawie wszystkie przerobiłam sobie po każdym rozdziale sumiennie, przerabiałam przeróżne ćwiczenia i rzeczywiście one sprawiały, że jakoś tak z tymi pieniędzmi czułam się lepiej, z tematem pieniędzy, bo mam wrażenie, że czasami te pieniądze to jest taki temat tabu, nie chcemy mówić o tym, ile zarabiamy z jakiegoś powodu, nie chcemy też poruszać takich tematów właśnie mm, związanych mocno właśnie z, z naszymi zarobkami, z tym, jak się żyje. Często raczej na pytanie, jak tam właśnie, co u ciebie, czy coś, słyszymy hasła typu, a wiesz, nie mam pieniędzy, albo nie wiem, pojedziesz ze mną gdzieś, pójdziesz ze mną gdzieś, nie, nie mam pieniędzy. I ludzie tak często mówią, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy i to staje się ich prawdą, tak a propos sekretu. Kiedy będą cały czas mówić, kiedy będziemy my też cały czas powtarzać, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy, to rzeczywiście ich mieć nie będziemy. Natomiast kiedy otworzymy się na te piękne <laughs> pieniądze, kiedy na to wszystko spojrzymy takim właśnie okiem, że kocham pieniądze, chcę je do siebie przyciągać, mam wystarczająco dużo pieniędzy, mam wystarczająco dużo zdrowia, aby zarobić tyle, ile chcę, to rzeczywiście zmienia się nasze nastawienie. A propos Carol Dweck, <laughs> nastawienie na rozwój. Przecież wszystkie książki są ze sobą powiązane i możemy naprawdę dużo zdziałać i to nie chodzi już tylko o to, że możemy więcej zarabiać i spełniać swoje marzenia, ale chodzi po prostu o to, że spada z, nasze, z nas jakiś taki ciężar, bo autorka mówi też o tym, jak w dzieciństwie na przykład um, nasi rodzice odnosili się do pieniędzy, jakie mamy w sobie prawdy. Właśnie, że nie wiem, że a bogaci ludzie to są złodzieje na przykład, też tak, o takim przykładzie mówi, że ten to na pewno ukradł, ma tyle pieniędzy.
I gdzieś tam to jest później naszą prawdą i wydaje nam się, że jeżeli my też będziemy bogaci, to będziemy postrzegani jako jakieś osoby złe, negatywne, że na pewno ukradliśmy i w związku z tym nawet gdzieś tam blokujemy te, to, żeby, to, żeby zarabiać. Więc myślę, że jest to bardzo fajna pozycja dla osób, które nie tylko mają jakiś problem właśnie z tematem pieniędzy i myślą, że temat pieniędzy to jest temat tabu i nie chcą o tym rozmawiać, ale nawet zadajcie sobie to pytanie, o którym Wam mówiłam, czy nawet nie pytanie, a stwierdzenie. Powiedzcie na głos, kocham pieniądze i zauważcie, jakie to w Was wywołuje uczucia, jakie stwierdzenie, czy macie jakieś blokady, czy jest to dla Was takie normalne i w zasadzie z radością to wypowiadacie, kocham pieniądze, tak jak mówicie, nie wiem, kocham moją mamę, <laughs> to mówicie też kocham pieniądze. Ja już teraz na przykład mówię o tym bardzo swobodnie i myślę, że to właśnie dzięki tej książce, bo na początku, kiedy było to ćwiczenie, to tak, e, jak mam to powiedzieć, kocham pieniądze, nie, wyjdę na taką materialistkę. Teraz wcale tak nie myślę, naprawdę kocham pieniądze i bardzo serdecznie polecam Wam tą książkę. Uważam, że Jen Sincero zrobiła bardzo dobrą robotę. Teraz zresztą w ogóle ona jest chyba trenerem czy coachem finansowym, jakoś tak się to nazywa i dziewczyna naprawdę wie, co robi, wie, o czym mówi. Bardzo mocno Wam polecam. Kochani, i to w zasadzie byłoby na tyle. Przedstawiałam Wam pięć książek. Jestem ciekawa, czy którejś z nich już znaliście, czy może mieliście na liście do przeczytania. Ja bardzo chętnie również usłyszę jakieś propozycje od Was, jeżeli chcecie mi jakąś książkę mocno polecić, chociaż z tyłu głowy mam jeszcze i zresztą mam już spisane nawet na laptopie książki kolejne, którymi będę chciała się z Wami dzielić. Myślę, że może kolejny temat to będzie zdrowe odżywianie albo joga, nie wiem sama jak myślicie, jakie kolejne książki mam przedstawić, czy bardziej ze zdrowego odżywiania, czy z jogi, a może dalej ciągnąć rozwój osobisty. Dajcie mi znać, bo zawsze liczę na Was i, i po prostu robię te, te filmy dla Was, je nagrywam, więc myślę, że fajnie, jeżeli Wy również będziecie mi podpowiadać takie rzeczy. I kochani, ja Wam bardzo mocno polecam ogólnie czytanie książek, bo myślę, że książki to samo dobro i w zasadzie nie chodzi tylko o to, żeby przeczytać jakąś książkę, ale również o to, żeby wprowadzić em, wartości z tej książki do swojego życia, bo możemy oczywiście o czymś fantastycznym przeczytać i powiedzieć, że przeczytałam super książkę, ale jeżeli nie wprowadzimy tego do życia, nie zaczniemy praktykować tego czegoś fantastycznego, to tak naprawdę za tydzień, dwa, miesiąc, rok zapomnimy o tym i, i nic się nie zmieni, więc okej, czytamy, ale też działamy, tak nawiązując do książki Sekret, czyli o czymś myślimy, ale też wprowadzamy to do swojego życia. Bardzo Wam, kochani, dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Zawsze jest mi bardzo miło, kiedy widzę, że takie filmy pogadankowe również gdzieś tam są dla Was wartościowe, bo jednak otwierając kanał myślałam, że to będą głównie filmiki jogowe, a kiedy widzę, że jak dodaję jakiś filmik właśnie niekoniecznie do końca związany z jogą, bo nie jest to praktyka jogi, i widzę, że jest zainteresowanie i widzę, że piszecie, że w czymś Wam to pomogło, to jest miód na moje serce, także bardzo Wam dziękuję i, i trzymam kciuki, aby tylko każde kolejne nasze spotkanie było wartościowe i dla Was pomocne. Ściskam Was, kochani, najmocniej jak potrafię, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnych filmach. Buziaczki, pa pa!